O, kim jesteście? Jesteście moimi nowymi widzami? Pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Teddy Bear, Edek. <laughs> Przychodzę do was, aby bawić się z wami, no i troszkę też pouczyć. Będziemy uczyć się języka angielskiego i opowiadać sobie różne ciekawe historyjki. Mam nadzieję, że to polubicie. Najpierw przywitajcie mnie po angielsku. Słucham, co powinniście powiedzieć do misia, aby ten był szczęśliwy, że go oglądacie? Hello! No dobra, to już znacie. Okej, a teraz wyobraźcie sobie, że jestem waszym nauczycielem. Jestem poważnym profesorem. To jak mnie przywitacie, kiedy przyjdziecie rano do szkoły? Ha? Dobrze mówicie. Good morning, czyli dobre rano, bo good to znaczy dobry, a morning to znaczy rano. No widzicie, jak to się mówi, pierwsze koty za płoty. <laughs> No kochani, to chciałem was tak tylko powitać, a niedługo przedstawię moich przyjaciół. Teraz się z wami żegnam. Wy powiedzieliście do mnie hello, a ja wam teraz mówię bye bye, goodbye, czyli God be with you. Bóg z tobą. No tak, stąd się to właśnie wzięło, ale to informacja dla starszych. Wam wystarczy bye bye. No, to pożegnajcie misia Edka. Bye bye i do zobaczenia. See you! Dzięki, że wpadliście. Thanks for watching. Bye bye.